Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy debiut 449 spółki debiutującej na rynku NewConnect, 38 spółki, która zadebiutowała od początku tego roku i gościem dzisiejszego spotkania, dzisiejszego debiutu jest spółka PYLON S.A, reprezentowana przez prezesa zarządu spółki pana Mateusza Jurika oraz przewodniczącego Rady Nadzorczej spółki PYLON S.A. pana Mikołaja Rubeńczyka. No, chciałoby się powiedzieć, to idzie po młodość, bo prawdę mówiąc, patrząc na wiek pana prezesa i pana przewodniczącego Rady Nadzorczej, to pogratulować, że w tak młodym wieku już mają spółkę, którą wprowadzają na rynek NewConnect. Aczkolwiek pan prezes jest osobą, która posiada już pewnego rodzaju doświadczenie na rynku, które w de facto skumulowane dało asąd do tego, żeby utworzyć spółkę, która produkuje tego rodzaju właśnie urządzenia. Po krótkim okresie pracy w jednym z producentów głośników Tonsil, następnie własnym biznesie z produkcji meblarskiej, udało się połączyć właśnie produkcję meblarską z zestawami głośnikowymi. I w związku z powyższym powstał produkt, który spółka prezentuje i z którym jest w stanie konkurować na rynku. Spółka ma 3 lata i oczywiście pan prezes powie więcej na temat tego, czym spółka się zajmuje, czym spółka odróżnia się, czym spółka się odróżnia od konkurencji, ale warto powiedzieć, że 3 lata spółka naprawdę zrobiła już na to, żeby mieć brand rozpoznawalny w kraju i tego należy pozazdrościć. PYLON jest już brandem, który w środowisku jest znany, a mało tego, że jest znany, to jest także uważany, że stosunek tak zwanej jakości do ceny jest bardzo konkurencyjny i bardzo atrakcyjny dla wszystkich użytkowników. To na razie z mojej strony tyle, a teraz oddaję mikrofon panu prezesowi. Panie prezesie, bardzo proszę.
W imieniu całego zespołu PYLON chciałbym Państwa serdecznie przywitać w tym dla nas szczególnym dniu. Dzień dobry wszystkim osobom, które tutaj się zebrały, przyszłym potencjalnym inwestorom, jak i również internautom, którzy bacznie obserwują nas za pośrednictwem sieci. Korzystając z okazji, chciałbym przede wszystkim podziękować Każdej osobie, która uczestniczyła w całym procesie przygotowania spółki PYLON S.A. do debiutu na NewConnect, a w szczególności dziękuję naszym pracownikom, dzięki którym ta spółka istnieje, rozwija się, a produkty doceniane są na rodzimym rynku. To, że tutaj się znajdujemy, jest dla nas bardzo dużym wyróżnieniem, a jednocześnie ukoronowaniem trudu, jaki włożyliśmy w rozwój spółki. Dziękuję bardzo.
W takim wypadku teraz przejdziemy do tej bardziej uroczystej części naszego dzisiejszego debiutu, wręczenia statuetki i dyplomu. I zrobimy tak tradycyjnie. Pan prezes dostanie statuetkę, a pan przewodniczący dostanie dyplom, dobrze? Panie prezesie, gratuluję.
Dzień dobry jeszcze raz Państwu. Na samym początku chciałbym zaprezentować krótką prezentację multimedialną związaną z naszą firmą, z naszym procesem produkcyjnym naszej firmy. Zapoznają się Państwo z naszymi produktami, wyróżnieniami, jakie otrzymaliśmy w przeciągu 3 lat. Następnie chciałbym powiedzieć kilka zdań na temat naszych założeń, jakie chcemy wdrożyć na najbliższe lata, jeżeli chodzi o rozwój spółki. Zapraszam teraz do prezentacji.
PYLON SA. Od 3 lat jesteśmy producentem zestawów głośnikowych, obudów do głośników oraz opakowań kartonowych. Wyróżnia nas zaplecze technologiczne w postaci specjalistycznego parku maszynowego pozwalającego na wielkoseryjną produkcję obudów głośnikowych. Nasza wydajność to do 3000 obudów przy jednej zmianie. Możliwość elastycznego i szybkiego realizowania nawet krótkich serii produktowych przy stosunkowo niewielkich kosztach własnych ma szczególne znaczenie przy wdrażaniu nowych wzorów. PYLON SA może również produkować same obudowy głośnikowe dla podmiotów zewnętrznych. Już w tej chwili realizujemy zlecenia produkcyjne dla firm krajowych. Kolejny krok to kontrakty zagraniczne. Wszystkie te elementy dają PYLON SA realną przewagę nad konkurencją. Nasze produkty to nie tylko obudowy, ale przede wszystkim własne rozwiązania technologiczne całej akustyki zestawu. Przykładamy olbrzymią uwagę do jakości naszych produktów, a szczególnie do jakości akustycznej. To właśnie brzmienie naszych kolumn, efekt autorskich rozwiązań naszego zespołu akustyków, spowodowało, że w ciągu 2 lat z nieznanej marki PYLON stał się rozpoznawalnym podmiotem na krajowym rynku audio. O tym, że nasza praca jest zauważalna, świadczą uzyskane wyróżnienia. Aktualnie w swojej ofercie posiadamy 5 zestawów głośnikowych, z których 3 zostały wyróżnione. Pearl 20, zestaw budżetowy, otrzymał nagrodę roku 2011, a jego recenzja ukazała się w ogólnoświatowym magazynie High Fidelity. Topaz 15, młodszy brat zestawu Topaz 20, został uznany jako wybór roku 2013 przez magazyn Stereo i Kolorowo Underground. Topaz 20 otrzymał nagrodę od HD Opinie w roku 2012, a przez magazyn Stereo został uznany za odkrycie roku 2013.
Potwierdzeniem słuszności przyjętych przez spółkę założeń i strategii jest efekt w postaci uzyskania doskonałego brzmienia zestawów w relacji do ceny. Każdorazowo nasze zestawy wzbudzają zainteresowanie klientów czy prasy branżowej.
Teraz zapraszam Państwa do krótkich zaprezentowanych przeze mnie planów rozwojowych, jakie sobie założyliśmy na najbliższe lata, to znaczy 2013 do 2015. Tylko włączę prezentację też, żeby Państwo mieli podgląd. Pozwolą Państwo, że też posłużę się notatkami. Potwierdzamy prezentowane w dokumencie informacyjnym zamierzenia w zakresie. Przede wszystkim, tak jak tutaj Państwo zauważyli, w prezentacji posiadamy 5 zestawów głośnikowych. Do końca 2014 roku chcielibyśmy rozszerzyć naszą ofertę do 10 zestawów głośnikowych. Mianowicie tutaj przed Państwem kolumny PR20, które otrzymały nagrodę roku w 2011 na Audio Show. Zrobiliśmy bardzo duże zamieszanie wtedy na tym rynku. Pokazaliśmy, na co nas stać. Można powiedzieć, że konkurencja, jak i zarówno użytkownicy czy audiofile na forach zaczęli opisywać w pozytywie naszą spółkę. Od tego momentu faktycznie zostaliśmy rozpoznawani na rynku. Jeżeli chodzi o, w przypadku właśnie tutaj tej produkcji, to chcielibyśmy rozwinąć ten zestaw PR20 o większą kolumnę dedykowaną do większych pomieszczeń, następnie myślimy o mniejszych monitorach. Przedsięwzięcia właśnie te pozwolą nam na rozszerzenie istniejącej obecnie oferty do 10 zestawów głośnikowych. Wszystkie opracowane przez nas produkty są objęte procedurą ochrony własności przemysłowej. Aby osiągnąć ten cel, PYLON S.A. sięgnął po wsparcie ze środków unijnych w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka, działania 5.4.1 Ochrona własności intelektualnej i uzyskał pozytywną opinię komisji oceniającej wnioski o dofinansowanie. W bieżącym roku także chcemy zautomatyzować procesy pomiędzy, to znaczy przebieg informacji pomiędzy naszymi partnerami, salonami, a naszą firmą. Tutaj chcielibyśmy, żeby cały proces zamawiania, jak i partner, żeby widział po prostu stany magazynowe naszej firmy Były w lepszych relacjach. W latach 2014-2015 spółka planuje uruchomienie własnej produkcji przetworników elektroakustycznych, mianowicie głośników. Produkowane dotychczas głośniki są naszej myśli technicznej. Nasi inżynierowie tworzą specyfikacje techniczne, następnie te głośniki są produkowane na zewnątrz u innych naszych partnerów. Na 2014-2015 właśnie zaplanowaliśmy rozpoczęcie produkcji własnych głośników. Dzięki temu spółka jakby zyska przede wszystkim prestiż. Od nikogo nie będziemy uzależnieni i wtedy będziemy mogli wykonywać ze spokojem naszą pracę. Zarząd zamierza także skupić się na eksporcie. W obecnej chwili pozyskaliśmy partnerów z Włoch, Indonezji, z Hiszpanii. Bodajże 6-7 miesięcy temu tam wysłaliśmy nasze zestawy głośnikowe, które zostały pokazane na tamtejszych rynkach na Audio Show. Zestawy zostały przyjęte w pozytywnym otoczeniu audiofilii. Mam nadzieję, że nie skończy to się na pojedynczych zamówieniach, tylko na większych kontraktach. Planujemy, to znaczy aktualnie przenieśliśmy naszą siedzibę z Wrześni do Jarocina, do bardziej wydajnych hal i tam mamy zamiar otworzyć profesjonalny salon audio wraz z profesjonalnym salonem odsłuchowym. Dzięki temu będziemy mogli oferować zakup nie tylko naszych produktów, ale różnych akcesorii czy sprzętu elektroakustycznego, między innymi wzmacniaczy czy amplitunerów. W międzyczasie oczywiście planujemy rozbudowę naszego sklepu internetowego, który już aktualnie cieszy się dużym powodzeniem. Wszystkie prezentowane zamierzenia mają jeden cel: systematyczny rozwój firmy i stały wzrost wyników finansowych spółki. W roku 2012 spółka wypracowała 68 tysięcy zysku. No i oczywiście my jako zarząd dokładamy wszelkich starań, aby zrealizować założony na rok 2013 poziom sprzedaży, co przy uwzględnieniu sezonowości sprzedaży, która jest najwyższa w branży audio w okresie wrzesień-grudzień, powinno zostać zrealizowane. Teraz chciałbym Państwa zaprosić na spędzenie czasu z muzyką. Zostanie zaprezentowany nasz zestaw głośnikowy Szafir 30. Jest to nasza najwyższa konstrukcja aktualnie w ofercie. W międzyczasie poproszę przedstawicieli zarządu o to, aby podeszli razem z naszymi przedstawicielami spółki do zestawu głośnikowego PR20 i złożyli symboliczny, akustyczny, to znaczy złożyli swoje podpisy, które będą akustycznym symbolem dzisiejszego wydarzenia.
Także poprosiłbym panią hostessę, żebyśmy wznieśli toast w ramach naszej spółki. Dziękuję bardzo.